Mateusz Kaniowski, człowiek, który nauczył Józefa Bratana pokory?
Witam. Pokorym? Chyba tak, możliwe, aczkolwiek ja też go zlekceważyłem, mocno bił jebany. Dwa razy mi zgasło światło, ale w trzeciej bym go wykończył. Ale kładł się co chwilę, to mnie wkurzało, że co chwilę się kładł. Na rundę 5 razy się kładł. Już jak miałem go podłączonego, to mi się kładł co chwilę. Bardzo irytujące to było.
Czemu nie zawalczył w trzeciej rundzie?
Nie było coś się zrobił z ręką niby, nie?
Niby?
Bo nie wiem, wiadomo.
Sugerujesz?
Nie, no mu się daje, mógł się coś zrobić, bo mam mocno czoło obite. Walił te takie, wiesz, cepy, wiesz, Afryki, nie zaciskają pięści do końca, bo ja sam miałem duży problem z zaciskaniem pięści kiedyś i często palce są łatwo wybić akurat. Wybite palce są moja najczęstsza kontuzja, więc możliwe, że to się stało tak mu.
Ja tego niestety nie widziałem, bo robiłem wywiad z Denisem Załęckim w trakcie waszej walki, ale stary, podobno dostałeś takiego backfista, że było słuchać, tak mi mówił Robert Pasut.
No, dwa razy. Sierpa na nos, zakręciło mi się w głowie i ten backfist to tak mówię, ja ale mi się zakręciło, nie? No, mocno.
Ale upadłeś?
Nie, nie upadłem właśnie, nie upadłem na szczęście.
Byłeś liczony?
Nie, właśnie nie, właśnie nie. Dziwne, wiesz, ja już, nie, że on nie odczuwał tego, co ja odczuwałem, bo ja ciemno w oczach, nie? Dawno nie czułem, dawno, tak, dawno tak miałem.
Miałeś czarną przed oczami.
Ja się biłem trochę amatorsko i w dużych rękawicach, jednak amatorsko, w dużych rękawicach i amatorsko to nie ma tego a te małe rękawice bez kasków, a mi, no w głowie mi
Ale wygrałeś obie rundy.
Tak, obydwie rundy wygrałem, tak. Bo on trafiał celnie, bardziej mnie obił, ale ja, no wiadomo, na punkty i mądrze bardziej zawalczyłem, nie?
Stary, bo to jest różnica.
Nogę mu obiłem, bardziej tak walczyłem, wygrać walkę.
No właśnie byłem zaskoczony, bo na początku dużo razy kopałeś loły, on ma chudziutkie te nóżki.
No, miał mocno obitą nóżkę, miał mocno.
A potem przestałeś chyba kopać, nie?
Nie, w drugiej, jeszcze więcej z drugiej kopałem, nie, dużo, ciągle kopałem te loły, ciągle kopałem te loły. Ciągle kopałem te loły. W trzeciej chciałem go wykończyć, ale no jednak walkę przerwali, no niestety. Ale dwie rundy wygrałem, ale ciągle musiałem, ciągle robiłem presję.
Zabitboksował dla nas, panie i panowie, dziękujemy.
Wywoływałem presję, nie? Jakby nie robiłem presji, to walka stała w miejscu. W drugiej rundzie było koniec drugiej rundy, mówię, dobra, wyjebane mam, nie ruszam się, to ty mnie zaatakuj. To stoimy i nic się nie dzieje. On tak walczy, że jak się nie wywiera presji na nim, to w walce się nic nie dzieje. A jak ja bym nie on ciekawe, jak on by zawalczył w presji, on się mocno odsłania, jak on biega, to on się mocno odsłania. Wtedy bym go skontrował, może jak go skończył. Tak wygrałem pierwszą rundę i drugą, to w trzeciej bym sobie zawalczył już na chillaucie, bo jak wygrywasz dwie rundy, to już jesteś mój i ja wtedy bym się mógł pokazać w tej trzeciej rundzie.
Wygrałeś main event, gościu.
No, main event, grałem turniej, grałem main event, super, nie, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Z grubej rury wjechałem do tego fejmu.
W życie.
No, tu Prime, tu od razu narodowy i teraz main event, no tak fajnie. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, ale no, ale mocno bił, ale tak wygrałem na punkty moim zdaniem. Szkoda, że nie doszło do trzeciej rundy, bo już chciałem tą trzecią rundę.
Jak to był bardziej zmęczony, ty czy on?
O, na pewno mi się wydaje on. No nie, wiesz, nie wiem, bo nie jestem nim, ale no wiadomo.
No dobrze.
Ale ja w trzeciej rundzie bym się odpalił ładnie.
Mam dla ciebie niespodziankę.
O, dawaj, no.
Bo ty pewnie nie widziałeś, a ja nagrałem dla ciebie, bo wiedziałem, że nie zobaczysz, walkę Denisa Załęckiego. Czy widziałeś?
Nie, widziałem, widziałem.
Już widziałeś? Ty się lubisz z Denisem, więc ja chciałem, żebyś ocenił sobie ten pojedynek.
Bo
A ja włączę ci mimo wszystko.
przygotowywałem, rozgrzewałem się i oglądałem tą walkę. Powiem ci, no, popnął, Natan dobrze, popnął go po prostu i nie?
Natan wjechał jak...
Powiem ci, wygraliby to chyba, nie? Tak by go obalali do chwili i tak go męczyli, dobra, wyskoczył właśnie mu za plecy, Natan. Tak chciałem, Natan mu trzyma za plecy, patrz, trzyma go, a ten go bije z góry, no coś pięknego, piękny, piękny widok, piękny widok, piękny widok w ogóle.
Natan duszący Denisa, to jest zaskakujący widok. Zaskakujący.
Piękny widok to jest, nie?
I tutaj sędziowie podnoszą.
Tak, i on wtedy się uruchomił. Skurczybyk, nie? No frajerskie zachowanie, no kurczę, no frajerskie zachowanie. Ale
Tutaj wjeżdża trener
tego już nie widziałem. Co? Tego już nie widziałem.
Denisa Załęckiego bądź kolega.
Ciosa znokautował. To już mi przypomina rosyjskie freak fighty, nie? To podchodzi po rosyjskie freak fighty, że w ringu 20 osób i wszyscy biją. Już taka typowa Rosja.
Reasumując, bo Denis na tym wywiadzie, który mi udzielił, zapraszam cię do obejrzenia, powiedział mi, że został ugryziony.
Myślałem, że lodówka się wywraca, a to na ten ją rzucił. Jeszcze raz?
Trzykrotnie został ugryziony przez Natana, tak twierdzi Denis. I z tego powodu, że został trzykrotnie ugryziony i włożony został palec Adriana Ciosa w jego oko, wstał i zaczął kopać Natana Marconia.
Co ty gadasz? Tego to nie wiem, ale no tak, no ugryzienie to no bez przesady, że od razu kopać. A ile, ale on zawsze z tym kopaniem ma. Ale nie, no każdy wiedział, że tak to zakończy się jakoś głupio. Dlatego to nie był main event, tylko mój był main event, bali się pewnie, że właśnie tak się to skończy, jak się skończyło. Ile to trwało? 30 sekund ta walka. I ludzie za to płacą miliony, miliony, no tysiące za to płacą, bo to nie wiem. Denis dostanie normalnie wypłatę?
Ba, dostanie jeszcze wypłatę Natana.
Czemu?
Ponieważ Natan obraził go i wszedł na tematy newralgiczne, których nie mógł używać podczas wywiadu po walce, z tego co ja zrozumiałem, i za swoje zachowania, za złamanie tych przepisów, pieniądze, które miał zarobić Natan, przejdą na konto Denisa Załęckiego.
I to było w umowie?
Poczekaj, ja ci pokażę, bo nie chcę też przekręcić, bo to jest świeże. Zobacz, oświadczenie, wejdziemy sobie na moim Instagramie, a tutaj dodawałem Insta Story, to też jest dobry wywiad, sobie obejrzyj Olejnika z a to później dodam, z Najmanem. Dobra, dobra, a nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty gadasz?
Fame, tak. I teraz uwaga. Oświadczenie, o, nie ma go.
Nie ma tego już? A było? Było? Usunęli teraz?
A jest, sorry, jest. Natan Marcoń nie dostanie wypłaty za walkę na Fame the Freak. Gala The Freak są powrotem do starej szkoły Freak Fightów. Mimo to nie było i nie ma zgody na poruszenie tematów rodzin w naszej organizacji. Natan Marcoń poinformowany przez szefa Fame Rafała Pasternaka o surowym zakazie dotykania takich tematów podczas konferencji czy programów. Podczas programu Face to Face zdecydował się na złamanie tych zasad. Z tego powodu informuję, że zawodnik nie otrzyma wypłaty za walkę na gali Fame the Freak. Dodatkową karą jest brak zgody na wypożyczenie do innych federacji. Denis Załęcki był zapewniony o nieporuszeniu tematu rodzin i bliskich na programie przez Federację Fame. Szef organizacji Rafał Pasternak zadecydował, że cała kwota z kontraktu Natana Marconia zostanie przekazana Denisowi Załęckiemu.
Aha, i to jeżeli na Prime też nie zawalczy. A, ryzykowałem?
No nic nie zlikowałeś, no bo nie zawalczy, bo nie będzie wypożyczenia.
Ale miał walczyć to właśnie na Prime.
Nie wiem tego.
Miał walczyć znowu.
No i co ty, panie kolego, o tym sądzisz?
No nie, no to nie jesteśmy będą za wypłaty, albo nie wiem, to kurczę, no bez...
No wszystko ma zgarnąć Adrian Cios?
<laughs> Ja nie, to nie wiem, co ja mam wybrać, wszystko złe, wszystko złe, może niech nam dadzą najlepiej.
O.
Nie, ale no... Ale kurczę, no nie wiem, no bez przesady, no kurczę, gościu kopał i ty też chuj zachowanie, Natan też chuj zachowanie, to po prostu ani ten, ani drugi nie dostaje, niech Fame se ma. Niech se ma Fame po prostu, nie? No jakby złamali zasady
Regulamin.
regulaminu, niech dostaną po prostu wypłaty. I tyle, moim zdaniem, bo Denisowi się nie należy. No to no, też się nie należy, jak taka była umowa, że ma takich tematów nie poruszać, to no nie wiem.
A zaskoczyło cię w ogóle to, co widziałeś w tej walce?
No nie, <laughs> no kurczę, no wiedziałem, że coś się odpierdzieli.
Ale nie, nie. To, że dali radę go obalić i skontrolować.
Nie, no to obstawiłem na Denisa, ale no potem jak widzę, jak on ma jednak psychę, to nie dziwi mnie to, wiesz, kamera na niego idzie, on gdzieś patrzy gdzieś w dół, siedzi, takie biedne dziecko, ma gościu słabą psychę, widać, że coś mu jest nie tak.
Wygrałbyś z nim walkę?
W MMA po nowym roku mogę wygrać. Gościu, wiesz, kiedyś mi się wydawało, że to jest dobry wojownik, on w torach się bił, w tym wszystkim, to wiesz. Ale ten psychice, jaki on jest teraz, aczkolwiek nie wiem, czy on tych walk nie ustawia, bo nie jestem...
Nie, no tam za duże emocje, stary.
Tyle tam przegrywa tych walk, gdzie się podaje, kładzie, to takie jest, nie wiem, co ja mam o nim myśleć, o tym gościu, nie? Bo to dobry wojownik kiedyś był, jeszcze jak walczył, ten walczył w K1, w amatorskich, tam miał jakieś mistrzostwa. Dziwi mnie to, jakiego zachowanie. Nie wiem, czy on walki przegrywa tyle, podkłada się, robi takie akcje dziwne, to jest no, drugi Najman.
Tazy chce już wracać specjalnie na ten wywiad. Bardzo ci, byku, dziękuję i gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję. Heja.